Malina Racing Team dzisiaj rozpoczyna walkę o to, który z zawodników będzie startować w zespole. Natomiast dziś zaczniemy od sesji kwalifikacyjnej, którą przeprowadzi ze mną Patryk 913.
Dzień dobry.
Tak, i dzisiaj we dwóch skomentujemy te oto zawody. No to
Miał być ktoś inny, ale
tak,
działa.
miał sam szef się pojawić, natomiast do tego nie doszło. No i w tym czasie...
O, już mamy pierwszego kierowcę na torze, Roberta Huffa.
Tak jest. No to dobrze, panie Patryku, może zaczniemy od przedstawienia jedenastki, która będzie walczyć o start.
No dobra, to na bramce Robert Huff. <laughs>
<laughs> Tak, startujący Audi R18.
Kto tam notuje? Valentino Rossi wyjeżdża swoją Toyotką, która nie wiem jak się nazywa, więc... <laughs>
To jest bodajże Toyota TS09, jak mnie pamięć nie myli.
Tak, to nam jeszcze O, Chadwick nam tu wyjechała też swoją piękną Audiczą. Kurde, szkoda, że nie różową, ale...
Tak jest. Mhm.
I ktoś jeszcze... A, jeszcze Jenson Button w Porszaku.
Tak jest. Te trzy samochody właśnie będą brały udział. Specyfikacja z sezonu 2014, jeżeli chodzi o auta LMP1. No i jak oczywiście widzimy...
Nie znam tej specyfikacji, ale chętnie ją poznam. <laughs>
Tak. No oczywiście specyfikacja już hybrydowa. Natomiast tor, jak widzimy, Istanbul Park, a więc bardzo ładne miejsce na rozpoczęcie. No dobrze, no to w takim razie przedstawię na szybko stawkę, jaka przystępuje, a więc mamy Jamie Chadwick w Audi, Roberta Huffa w kolejnym Audi, Sebastiana Buemi w Toyocie, Jensona Buttona w Porsche, Daniela Keilwitza, naszego dobrego znajomego z poprzedniego sezonu w Audi, Fredrika Westerwisza w Toyocie bodajże, tak jest.
Zaraz ci powiem.
Tak, Valentino Rossi też w Toyocie, Norman Nato w Porsche, Sean Gelael, a więc zawodnik z Formuły 2 w Porsche i Philip Fromenville w Toyocie.
Tak.
No jeszcze jest dwójka.
Nie chcę nic mówić, że pominąłeś jednego, ale dobra.
Wiem, Olivera Solberga w Audi.
Robert Huff zaczął już swoje okrążenie, tak samo Valentino Rossi, zaraz Jenson Button i Jamie Chadwick też rozpoczną swoje pomiarowe okrążenia.
Tak.
Oczywiście kwalifikacje trwają 20 minut.
Tak.
Gdybyśmy tutaj nie zostali dzisiaj.
Tak. Wyścigi też będą trwały tak samo, 20 minut, tak samo jak to było do tej pory. Więc tutaj nic się nie zmieniło.
Tutaj lekko Roberta Huffa wyrzuciło w zakręcie numer 8.
Tak jest. Właśnie jedziemy teraz z tym zawodnikiem.
Tak jest.
Utrzymuje bardzo ładną prędkość.
Bardzo płynnie pokonuje te zakręty, dojeżdża do najdłuższej prostej na tym torze.
Rozpoczyna trzeci sektor.
No i zaraz będzie dohamowanie do jednej bardziej ciaśniejszej sekcji tego toru. O ile nie najciaśniejsza.
Dla takiego samochodu LMP1 to jest duże wyzwanie przejechać przez takie ciasne zakręty.
Ogólnie testowałem trochę te samochody i stwierdzam, że mocno się opony tu przegrzewają, ale
No dobra, mamy pierwszy czas.
1:35,5.
Jako następny czas okrążenie zrobi Valentino Rossi.
Valentino Rossi, ale Rossi jest 1/10 wolniejszy od Huffa po drugim sektorze.
No i zobaczymy, jak... No, nieznacznie.
89 tysięcznych. Tu chyba Button był z kolejnym, który właśnie zakończy. Tak, też jest 1/10 wolniejszy.
Tak.
A po nim Jamie Chadwick od razu. Button 1/10 wolniej, a Chadwick skakuje na pierwsze miejsce 0,9 szybciej.
A więc jedyna zawodniczka tutaj doskonale zaczyna.
Kto kolejny nam będzie kończył okrążenie, to będzie kierowca na razie na 8. pozycji, czyli Vervisch.
Tak. A więc kolejna Toyota.
53 tysięczne wolniej od Chadwick po drugim sektorze. Jak będzie po trzecim? 99 taki sam czas jak Rossi. A tam któregoś zarzuciło, czyżby, Sana Galea i właśnie 60 straty. Buemi dopiero zaczyna swoje okrążenie.
To teraz Norman Nato.
Albo na to, 0,2 wolniej.
A po nim będzie Daniel Keilwitz. Uj, tutaj.
Ale chłop tu zarzuciło na tej tarce.
Będzie strata. I jest na siódmym miejscu.
0,1.
A Keilwitz
Keilwitz,
zaczyna kółko.
on dopiero zaczyna.
Dobra, to teraz czas kamerę rzucić na...
Na Buemiego chyba, bo Buemi będzie.
Tak jest, na Buemiego.
Buemi 44 tysięcy wolniej w pierwszym sektorze.
Tak.
Bardzo dziwne tu kamery mamy, więc
Tak, zdecydowanie są to bardzo nietypowe kamery, mocno różniące się od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni.
ciężko znaleźć taką dobrą kamerę, żeby... O, mamy podgląd z kamery kierowcy, który uznaje, że nie będzie swojego wizora opuszczał.
Tak. Akurat dobrze Buemi ma, ponieważ podczepi się za Seanem Gelaelem, więc będzie miał teraz tunel, więc może na tym skorzystać.
Zobaczymy. No nie 1/10 wolniej jedzie, więc...
Ale i tak to, jeżeli utrzyma tempo, ma szansę na przynajmniej na piąte?
Piąte miejsce.
No.
Ale będzie teoretycznie najgorszym wtedy kierowcą Toyoty. Chyba.
No tak, bo Pominville jest jeszcze w garażu.
Nie! Tak, no tak.
No chyba, że też popełni błąd tutaj na tej tacy, no nie tak.
Nie jest tak źle.
No i jest piąte miejsce, 1/10 wolniej. I teraz na kogo my tutaj...
Kale Wica.
Elvis, tak jest. 30 tysięcy szybciej od Chadwick w drugim sektorze.
No i tu jedzie szybciej. Czyżby miały być 3 Audi na trzech pierwszych miejscach? Tak jak w treningach.
Możliwe, że tak będzie. I 5 tysięcznych wolniej od Chadwick.
Ale jest. No, na razie jest niespodzianka.
No to tak. Czekamy jeszcze na czasy Solberga i From Villela, którzy jeszcze nie pojechali na tor.
Tak. Także mamy już mniej więcej czas.
Znaczy Solberg już widzę wyjeżdża na tor.
Tak.
Kolejny przedstawiciel Audi.
Tak. To będzie ostatni kierowca Audi, który zrobi okrążenie.
No i mamy jeszcze From Villela, czyli ostatni kierowca Toyoty, który też jeszcze się nie pojawił na torze.
Tak, na razie wszystkie trzy samochody Porsche już czasami. A jak na ironię to są trzy ostatnie miejsca. No myślę, że zdecydowanie nie jesteś zachwycony tak samo jak ja postawą tego teamu, chociaż było to w sumie spodziewane.
No teoretycznie tak. No teoretycznie najszybsze prędkości na prostych wyciągają kierowcy Audi plus Valentino Rossi w Toyocie.
Tak, no ale tutaj różnice są naprawdę minimalne. Tu się sprawa rozwijał max 2 km na godzinę.
No jeden nawet kilometr na godzinę był.
No wiadomo, tu, no tutaj tylko...
No tutaj jest 284 i 283. No Solberga na razie nie ma co liczyć.
No bo nie widzimy dziesiątych.
Bo Solberg jeszcze nie rozwinął tych prędkości.
To jest.
Solberg 285 nawet. <laughs>
Tak? Solberg ci wykręci 285?
No.
O widzisz, czyli no u mnie jest 283, ale to nie jest ważne aż tak bardzo. No, także zaraz zobaczymy przejazd tego zawodnika. No powoli zbliżamy się już do końcówki emocji, jeżeli chodzi o kwalifikacje, ale przejazd Solberga na pewno będzie dla nas bardzo istotny, bo jednak no, jak widzieliśmy samochody Audi, to są jednak pretendenci do...
Na tym torze szczególnie samochody Audi spisują się dobrze.
Tak, no i zaczynamy okrążenie. No będzie strata.
O, to nie będzie... No, dobry początek tego okrążenia nie będzie. No tutaj ta tarka, no, po wyjściu z ostatniego zakrętu szczególnie taka niebezpieczna jest. Na razie na torze mamy tylko samego Solberga, więc...
Cały tor ma dla siebie, czyli niczym w Superpole.
W ogóle te Audi mieszczą się w 9000, więc...
Mega ciasno.
Można by w nich wcisnąć kartkę papieru, można rzec.
Zobaczymy, gdzie tam Solberg wciśnie. 27 tysięcy wolniej po pierwszym sektorze od Jamie Chadwick, więc
No gdyby to utrzymał, byłby drugi.
gdyby to utrzymał, to byłby czwarty.
Tak? Aż tak mała różnica? O proszę. No, bo nie.
No 27 tysięcy przecież ma straty.
A no w sumie tak, bo faktycznie ja nie widzę po prostu zawodnika z drugiego miejsca, dlatego.
Rossi wyjechał na kolejne swoje okrążenie, tak samo Wheeler wyjechał w końcu na swoje pomiarowe okrążenie.
No właśnie na Promenwillera będziemy patrzeć, bo Rossi raczej nie będzie walczył o szybkie czasy. Specyfika drugich wyjazdów taka jest.
Znaczy, oni dopiero wyjechali, więc też na razie tam. O, i taki sam drugi sektor.
A więc odrobił.
Odrobił wszystko w drugim sektorze. Ma 0-0-0 straty do Jamie Chadwick. Więc
A więc wszystko zależy od ostatniego sektora.
jeżeli nie popełni błędu przy wyjeździe z ostatniego zakrętu, to może być dobry czas.
Oj, ciasno, ciasno, ale jest pięknie, chyba się uda.
I zobaczymy.
I jest!
I jest pierwszy, 28 tysięcznych. Więc o, i Chadwick się chyba zdenerwowała, bo właśnie wyjechała na tor.
No i czas na Promenvilla. Co prawda on dopiero jest na wyjazdowym okrążeniu, ale to on odebra następne skrzypce i będzie ostatnim z grubsza akcentem, jeżeli chodzi o te kwalifikacje. No,
Tak. Do pobicia 1,20, 1,35 i 5, żeby być najlepszym kierowcą Toyoty, więc...
bo Rossi jest w tym momencie najwyżej z Toyoty, tak?
Tak.
Ja pomyśleć, że w treningach był najwolniejszą Toyotą. To właśnie chyba Promenville był chyba najlepszy, jak dobrze pamiętam.
Ale doświadczenie bierze górę.
Tak. No i zaczynamy jazdę z Promenvillem.
Tam też Rossi już widzę, będzie rozpoczynał swoje okrążenie, ale Rossi będzie dopiero po tym, jak zrobi Wheeler, bo tutaj jako jedyny jeszcze nie zrobił, więc on jest bardziej ważniejszy.
Dokładnie. No i kończymy S1. Zaraz zobaczymy, jaki będzie czas. No jest 0,2.
2000 szybciej, ale Toyoty w pierwszym i drugim właśnie miały nieduże straty do Audiczek, ale później w trzecim nagle zaczęły dużo tracić.
Tak, 2000. Być może nie mają tak dużego docisku jak niemieckie wozy, japońskie.
To chyba to Polszaki to już w ogóle chyba tam docisku nie mają. Poza Buttonem.
Jest to możliwe. Tak.
Ktoś jeszcze wyjechał, wyjechał Huff jeszcze i Buemi i Button wyjechali też. Tam już wszyscy pozaczynali swoje okrążenia, więc... No i to już jest 1/10 straty, więc...
No jest. Jeśli trzeci sektor nie pójdzie, no to może być dość krucho.
No teoretycznie jakby tak się utrzymało, byłby 2000 przed Rosją, ale wątpię, żeby to się utrzymało. Chociaż...
Niektórzy odrabiali w S3.
Lee będzie dobrze trzeci sektor.
No może się uda. No i zobaczymy.
No nie.
No i jest dziewiąty.
A więc najsłabsza Toyota, nawet za Buttonem.
Przechodzimy od razu do Rossiego, ale Rossi tutaj fatalne kółko w 80 wolniej.
No to już jest akurat spodziewane, tutaj zawodnicy raczej nie będą kręcić szybszych czasów, zwłaszcza że to są bardzo małe różnice. Jeżeli największa różnica to jest 0,4 sekundy.
Sandwich 20, 30 wolniej po drugim sektorze, więc...
Tak,
Znaczy po pierwszym chciałem powiedzieć, przepraszam.
więc mimo, że nam zostało jeszcze prawie 8 minut, no to już tak naprawdę walkę mamy za sobą i jak twoim zdaniem oceniłbyś aktualne wyniki kwalifikacji?
No powiem szczerze, bo mocna dominacja Audi. No i Porsche, które trochę zachowuje się jak Williams. Chociaż tutaj straty nie są takie jak w Williamsie, ale zamykają. No tak naprawdę Button tylko wyprzedził jednego kierowcę Toyoty, a tak poza tym Porszaki tak naprawdę zajmują ostatnie miejsca, więc i to z dużymi stratami. Bo tak naprawdę Boże, Saint-Gelais traci 0,4, więc to nie jest mało.
No tutaj jednak Button robi różnicę. Nie ma co. O, tutaj chyba musiała być jakaś sytuacja, bo Buemi nam tutaj wysyła komunikat.
Tak, Buemi Vervischem tam lekko się stuknęli.
Tak. Zresztą widzimy, że tutaj zrobiło się ciasno, więc mimo, że nie będzie walki o czasy, to możemy sobie przynajmniej popatrzeć, jak sobie zawodnicy walczą. I to już w kwalifikacjach, więc pomyślmy sobie, co będzie w wyścigu.
Tak jest. Wyścigu coś może, coś czuję, że tu może do dużej ilości incydentów dojść.
Tak. W ogóle w sumie sprawa ma się dość ciekawie, bo w pierwszym treningu najszybszy był Robert Huff. W drugim treningu najszybszy był Daniel Keilwitz, a tutaj w kwalifikacjach z kolei Oliver Solberg. A Chadwick również.
A w treningu przed jeszcze kwalifikacjami Jamie Chadwick była najszybsza.
Tak. Czyli wszystkie treningi dla kierowców Audi i kwalifikacje również.
Więc... Tak, tylko że dla każdego każdy treningu czy w kwalifikacjach był inny kierowca.
Tak.
W pierwszym mix.
Zobaczymy, czy w wyścigu zdołają utrzymać tą formę. No i przede wszystkim, czy na kolejnych torach im się to uda, bo to też będzie miało znaczenie, bo to na jednym wyścigu się nie skończy. Zresztą umówmy się, że wyścig w Turcji tak naprawdę dla czołówki będzie mało ważny. Jak już wiemy, tak naprawdę dopiero druga połowa stawki będzie musiała się tutaj bardziej spinać w tym wyścigu.
Szczególnie Porsche, jeżeli nie chcą odpaść na starcie wszystkie naraz.
Dokładnie. To jest właśnie największe ryzyko dla nich, że to właśnie oni mogą być tymi, którzy pożegnają się z nami już właśnie w Turcji.
Na starcie.
No akurat nie wiem, czy miałeś okazję widywać, ale ja ci powiem, że starty, czy nawet nie tylko starty, ale ogólnie wyścigi obfitują w takie incydenty, że naprawdę może zdarzyć tam dosłownie wszystko.
Pamiętna Walencja.
Dokładnie, między innymi Walencja. W moim przypadku no to bardzo wsławiła się w pamięć nietransmitowany wyścig na bodajże No, w Silverstone był chyba taki wyścig. Podam taki przykład. Bodajże chyba Gian Maria Bruni bodajże jadący na drugim miejscu. A nie, przepraszam, nie, to był nie Gian Maria, tylko Miko Marczyk akurat wtedy. Jechał bodaj na drugim miejscu i miał tam incydent z Dovizioso bodajże w Beckett i no mieli taką sytuację, że stracili obaj. Ale Miko Marczyk się jeszcze zdołał podnieść i jeszcze dostać się do ostatniej rundy, a Dovizioso niestety, co prawda też przyszedł dalej, ale poległ niestety w drugim wyścigu. Także tyle, jeżeli chodzi o taką małą retrospekcję. Tak, tutaj widać, że emocje zrobiły się. <laughs>
Tak, 4 minuty do końca, wiadomo, już tutaj kierowcy tych czasu nie będą poprawiać, teraz bardziej skupiają się na tempie wyścigowym.
Tak. Mimo że biorąc nauczkę, zwłaszcza z wyścigów Spa, którego jeszcze tutaj kolega też również nie ma okazji oglądać, tak samo jak i państwo, no pokazał, że wjazdy do alei serwisowej akurat nie zawsze są dobrym pomysłem, chociaż Spa jest też takim torem, który, jeżeli wam dobrze tutaj radzę, że Spa i wjazdy do boksów to jest bardzo złe połączenie, zwłaszcza dla komputerowych kierowców.
<laughs>
Jeżeli ktoś historię może kojarzyć, to pierwszy sezon kooperacji z Danielinho to praktycznie było to samo, tylko może nie na aż na taką skalę.
No bo boks jest szczególnie ciasny, więc...
No niestety, jeszcze jest tam bardzo chamska bariera ustawiona, że bardzo łatwo można się wciąć w tą barierę. Także no, mamy troszkę tych opowiastek, póki jeszcze sesja się nie zakończyła. Mimo że prawie wszyscy są na torze.
To i tak już nikt czasu tak szczególnie nie poprawi, więc...
Dobrze, jeszcze pozwolę sobie przypomnieć, które bolidy, bo już jesteśmy po losowaniu, które bolidy zajmą jakie zespoły. I ja sobie akurat udało mi się w miarę zapamiętać. Zdobywca 11 miejsca zajmie miejsce w Iowa Wild, z 10 miejsca w Stockton Heat, a z 9 w Hershey Bears. Także o te trzy miejsca będą walczyć.
Chyba w Heshiber, bo ty to tak powiedziałeś, że...
No wiem, ja to jeszcze nie jestem wprawiony aż w tych nazwach. Także o te trzy miejsca będzie się toczyć walka w tym wyścigu. Zobaczymy, czy te trzy miejsca zajmą zawodnicy, którzy do mety dojadą, czy też nie. Specjalnie na potrzeby.
I czy to będą kierowcy Porsche? <laughs>
<laughs> No ja bym ich nie skreślał. Owszem, nie wykluczam, że przynajmniej jednego.
Znaczy, jednego bym nie skreślał, Buttona, bo tutaj...
No w sumie.
Ale tą pozostałą dwójkę jednak...
Raczej marne ich szanse są.
Ale i po kwalifikacjach może być ciężko, jeżeli nie poprawią swojego tempa i będą tak jechać jak teraz w kwalifikacjach, no to... No chociaż wiemy, że San Galel miał duży błąd popełnił na swoim kółku, więc... To wiadomo też, jak to zna to było.
No ale gdyby to chodziło o samego Galela, no właśnie, także.
Ja mimo wszystko nie byłbym aż takim optymistą, no ale chociaż w sumie nie, właśnie ja uważam, że akurat na wyścigu będzie lepiej. O ile nie zdziwię się, jak przynajmniej jedno Porsche odpadnie, o tyle mam nadzieję, że nie będzie kompletu Porsche odpadającego i że cały zespół Porsche będzie mógł...
Żeby się nie rozwalili na starcie, to będzie dobrze.
Tak, żeby na drugi wyścig już chociaż jeden no Porsche się pojawiło, a nie żebyśmy mieli walkę tylko i wyłącznie Audi i Toyota.
Tak jest.
No to jednak byłoby troszkę szkoda. Także minuta 20, także zawodnicy, którzy teraz...
Trochę byłoby smutno.
Tak, także zawodnicy, którzy swoje okrążenia teraz rozpoczynają, to są dla nich ostatnie próby.
To tak naprawdę wtedy Porsche mogłoby już pakować manatki i już się wycofywać z serii.
Dokładnie. Zwłaszcza, że pojawiły się plotki, ale na razie zaznaczam, że to są tylko plotki, że podobno właśnie seria ta ma zamiar zorganizować również małą serię, ale to jest seria, która nie będzie dostępna dla nas, a tylko właśnie do komentowania, że właśnie zawodnicy rezerwowi, którzy dostali się do F1, ale nie są w głównych zespołach, że być może pojadą w tym cyklu.
Tak, pojeżdżą. Porszakami.
<laughs> Tak, mistrzostwa jednego samochodu.
Porsche wypożyczy wszystkie samochody, żeby przynajmniej ktoś by wygrał.
Będzie tego, taka seria właśnie pucharowa, nie, że sam wszyscy Porsche jadą.
Tak.
No ale to już są kwestie domysłów. No a tymczasem już zbliż.
Tutaj sponsorzy muszą się odezwać.
Tak.
Czekamy na telefony.
Tak.
<laughs>
Jeżeli by to doszło do skutku, to łączna liczba wyścigów mogłaby się zbliżyć nawet do 100, także to byłby naprawdę bardzo intensywny sezon.
Eleven, jak tam chcecie pokomentować, to zapraszamy.
Tak, oczywiście, jeżeli są zainteresowani.
<laughs> Oczywiście w takim śmiechawym sensie.
Tak.
Oczywiście.
A jeżeli ktoś nie czuje się na siłach, żeby komentować same wyścigi, zawsze pozostają studia, które również oczywiście będą się pojawiały. Być może nie wszędzie będą co wyścig, ale będą w miarę obecne.
Na pewno na najciekawszych wyścigach będą.
No to jest akurat na 100%.
Szczególnie jak będzie Monako, to będą wszystkie.
<laughs> Tak, tylko one będą niesynchronicznie, bo Monaco w F1 będzie już na samym początku sezonu, bo to będzie trzecia runda, a pozostałe no to będą trochę później. Tak.
O, już właśnie widzę, kończą nam się kwalifikacje.
Tak.
Ja mogę skończyć grać w Bilalda, więc... <laughs>
Tak. Tutaj, no ale wiadomo, no w sumie to nie ma się co dziwić, że tutaj kolega postanowił zagrać Willarda, bo kwalifikacje mają to do siebie, że tam się dużo dzieje, zwłaszcza w pierwszej połowie powiedzmy, a w drugiej to już tak naprawdę pozostaje tylko ogląd.
Tylko że jeszcze się nie skończyły, to może Facebooka przejrzę, może coś ciekawego, jakieś ciekawe newsy będą.
Tak.
Może nie na temat motorsportu, a może, nie wiem,
Tak, także możemy w zasadzie możemy się doczekać w wyniku takie 100% skuteczności w wykonaniu Twittera Audi, albo takie wciąż walczymy w wykonaniu Toyoty, a w przypadku Porsche to czego by się tam spodziewał od nich?
innych ciekawych rzeczy. Nie wiem, dojechania do mety na pewno.
<laughs> Tak, no widzę, że tu stawiasz <laughs> bardzo wysoko poprzeczkę.
Żeby się nie rozwalili wszyscy na starcie, to będzie dobre.
Tak jest.
Nie, na razie widzę na Facebooku cisza. Nikt się jeszcze nie odezwał.
Tak, no, ale wiecie, no to kwalifikacje dopiero się kończą, wiecie, zanim wszystkie komunikaty prasowe się rozejdą, to chwilę to potrwa. No i dobra, no to myślę, że chyba transmisję z kwalifikacji możemy uznać za zakończoną, a więc widzimy się już niebawem na wyścigu.
Nie.
Mam nadzieję, no tu już emocji na pewno będzie dużo więcej niż w kwalifikacjach.
Tak jest.
A więc do usłyszenia.
Do usłyszenia.